Jest to wiadomość publiczna do wszystkich. Jest to wiadomość publiczna do wszystkich. Jest to wiadomość publiczna do wszystkich. Dzisiaj jest niedziela, 13 sierpień, 23 rok. Tu mamy datę. Tu na dole jest data, godzina. Więc byłem w sklepie, zrobiłem zakupy. Teraz jest 4 godziny później, już jest niedziela wieczór, 13 sierpień. Więc zrobiłem zakupy w sklepie niemieckim, ok? Zrobiłem zakupy w sklepie niemieckim. Będę się teraz zapoznawał z ofertą tego sklepu niemieckiego, ok? Tu mam resztę. Płaciłem gotówką, ok? Płaciłem gotówką. Mam 2,5 reszty, ok? Kojarzymy takie monety i tak dalej. Więc pani na kasie mi resztę wydała. Więc kupuję zdrowe rzeczy. Ser francuski, tak aby było na co najmniej 5-6 dni jedzenia, więc kilka sztuk, cebulkę świeżą, grapesy na cały tydzień, czyli 5 sztuk, ser francuski, więc no, ze Spaina, chociaż są z innych miejsc są też winogrona. Akurat dzisiaj były tam, no, ze Spaina, więc to ze Spaina są. Ser francuski. Tradycyjnie wszyscy wiedzą. I dwie cebulki, tak? Dwie cebulki, jak widać, o, pięknie. Dobrze. Więc to był sklep niemiecki, ok? Tu mamy też taki sok czy napój. Co to jest? Juice, juice. To nie jest drink, to jest juice. Ale gdyby tak zobaczył, to tam z tyłu drobnym drukiem coś innego może być, ale sobie zobaczymy dobrze. Więc to jest apple i to widać, że sobie zobaczymy. Aha, czyli ta butelka zawiera kawałki owoców, ok? Czyli w środku są kawałki owoców, ok? Tutaj piszę.
Tutaj jest to jabłko i jest taka 1/5, ok? Więc to jest taki z kawałkami owoców. Shake me, ok? Więc będziemy się szejkować i tak dalej, ok? Dobrze, więc to tam sobie każdy zobaczy i tak dalej. Dobrze, zobaczmy kto to robi, dobrze? Więc to jest 50, 38, 512. Dobrze. Co tu pisze? Więc zobaczmy sobie tu na końcu sobie zobaczmy, to na końcu. EU, dwukropek, Purity Soft Drinks Ltd, przecinek, Leopoldstrasse, kropka, 224, Postcode, 80 807, Munich, Munich, ok, przecinek DE, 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 Leopoldstrasse, Leopold Street, Leopoldstrasse, ulica Leopolda i tak dalej. Munich, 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 DE, DE, ok. Więc dobrze, więc po prostu chyba każdy ogarnął, że tutaj właśnie ta firma jest powiązana częściowo mniej lub bardziej z właśnie tutaj tą firmą z Monachium, Niemcy, Monachium. O to właśnie mi chodziło, żeby właśnie pokazać to jasno. Więc mam nadzieję, że tam są takie owoce pływają. Nie wiem, czy będzie widać, że to jest z kawałkami owoców. O to mi chodzi, że właśnie, że jest to produkt niemiecki, bo jest tutaj na nalepce, na tej informacji i tak dalej, więc to jest załóżmy zdrowe. To tam jakaś, nie wiem, coś tam pływa, jakieś kawałki, bo to jest to szerokie, szerokie jest i dlatego tam można łatwo wrzucić kawałki owoców też lub czegokolwiek, więc tak to pisze Apple, ok? Dobrze, więc jest to produkt niemiecki, ok? Jest to sklep niemiecki. Mam nadzieję, że nikt nie będzie tego podważał, że od wielu, wielu lat ja kupuję w sklepie niemieckim, bo mam blisko po drodze do sklepu niemieckiego. Więc mam nadzieję, że nie będę musiał udowadniać, że jestem albo nie jestem wielbłądem, ok? Więc sklep niemiecki każdy widzi, niemieckie produkty. Tutaj co piszę tutaj?
Ostatnia tutaj linijka tu z tym drukiem GmbH. GmbH Main Road, Main Road, ok? GmbH. Dobrze, więc mam nadzieję, że tutaj częściowo jakoś to ogarniemy. To też jest widać. Leopoldstrasse 244, Postcode 80807, Munich DE. Ok. Dobrze, więc kupuję zdrowe jedzenie. Dbam o siebie, nie zamierzam sobie samobója strzelić, nie zamierzam władować się pod rozpędzony pociąg, autobus, pod drona, czy pod samolot, pod startujący samolot z lotniska nie zamierzam wleźć. Uważam na skórki od banana na chodnikach i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, więc tak to jest, że zdrowo się odżywiam, nie zamierzam odejść z tego świata i kupuję niemieckie produkty w niemieckich sklepach i wspieram, nie wiem, tutaj będzie, wspieram drużyny olimpijskie i sportowców też, nie wiem, tutaj będzie, czy nie, bo szukam teraz tutaj, czy w tym będzie, czy nie. Dziewiąty, może na początku będzie, albo może w tym nie ma, ale że właśnie, że Team GB, że kupując w różnych sklepach wspiera się różne takie dobroczynne rzeczy, charity, czy jakoś tak. No dobrze, akurat tutaj w tym nie piszę po prostu, albo nie mam czasu tu na szukanie i tak dalej. Dobrze, więc trzeba się zdrowo odżywiać. Od zarazy z telewizorni trzeba się trzymać z daleka, a wszystko będzie dobrze. W porządku. Tu mam takie tu mam właśnie butelkę taką, żeby właśnie sobie